Eh, lo que me ha dado Kinetic son herramientas principalmente de valoración.
Dzięki Kinetic przede wszystkim dobrze zapoznałam się z narzędziami diagnozy.
Bueno, yo te digo, me parece fundamental, o sea, desde luego, desde el punto de vista de la fisioterapia, tener un control sobre esta materia, cómo es realmente el movimiento.
Wydaje mi się sprawą podstawową, zwłaszcza z punktu widzenia fizjoterapii, mieć kontrolę nad tematyką główną tej dziedziny, czyli nad ruchem.
Hasta ahora siempre había abordado los problemas con una visión más desde la patología, viendo solamente el problema.
Do tej pory zawsze było problemem skupienie się na stronie patologicznej, dostrzegając jedynie dolegliwości pacjenta.
Con ese curso me permite ver el movimiento normal, el movimiento bueno, y saber identificarlo para luego ver los fallos.
Ten kurs pozwala mi zobaczyć ruch normalny, prawidłowy i wiedzieć, jak go zidentyfikować, żeby później zauważyć jego błędy. Kolejnym krokiem jest również kontynuacja naszej pracy poprzez nauczanie, ponieważ tak naprawdę na tym to polega i jest także bardzo ważne zaangażowanie pacjenta w terapię.
Y luego, a través de eso, vamos a ir reeducando, ¿no? Porque es al fin y al cabo lo que se trata. Es muy importante también la implicación del paciente en esta terapia.
Eso para mí ha sido fundamental, hacer que el paciente pueda llevarse a su casa un poco de lo que trabajábamos, que la familia también sea partícipe de ese tratamiento, es importante.
To było dla mnie podstawowe, że pacjent może również w domu wykonywać ćwiczenia, korzystając z naszej współpracy, że rodzina także może stać się częścią leczenia. To jest bardzo istotne.
Ha cambiado totalmente mi forma de trabajar, que al principio todo fisio intenta trabajar mucho con terapia manual, pero realmente si no sabes por qué llega ese, ese problema, no sabes cuál es la, la causa real, al final tratas la consecuencia del movimiento, no el problema del movimiento.
Całkowicie zmieniła się moja forma pracy. Na początku wszyscy fizjoterapeuci próbują pracować używając terapii manualnej, ale właściwie jeśli nie wiesz, dlaczego powstaje dany problem, jaka jest jego prawdziwa przyczyna, leczysz tylko konsekwencje ruchu, a nie jego właściwy problem.
Ha supuesto para mí una auténtica revolución.
Stało się to dla mnie autentyczną rewolucją i mówię rewolucją, nie tylko ewolucją, ponieważ tak naprawdę szkolenie to spowodowało zaskakującą zmianę podejścia klinicznego przy diagnozie moich pacjentów.
Digo revolución y no solo evolución, porque en realidad ha sido un cambio de razonamiento clínico a la hora de valorar a mis pacientes eh, impresionante.
Gracias a Kinetic Control he encontrado una manera mucho más global de valorar al paciente.
Dzięki Kinetic Control znalazłem bardziej rozbudowany sposób stawiania diagnozy pacjentowi.
Hemos conseguido que ahora el paciente comprenda mucho mejor qué es lo que le pasa, eh, entienda por qué ha desarrollado sus problemas, por qué es capaz de corregir la causa real del problema, eh, entender exactamente qué es lo que les ha pasado y así tienen muchas menos recaídas de las que tenían antes.
Uzyskaliśmy efekty, gdzie obecnie pacjent rozumie lepiej, co się z nim dzieje, dlaczego powstały pewne dysfunkcje, czy jest w stanie poprawić przyczynę realną danego problemu. Rozumie dokładnie, co się mu stało, dzięki temu dostrzegam o wiele lepsze rezultaty niż do tej pory.
Entonces aquí lo que vamos es un punto más allá.
Tak więc na kursie tym, czym zajmujemy się, to awansowaniem na kolejny poziom.
Eh, estamos, estamos hablando, pues eso, mucho más fisiológico y implicamos muchísimo al paciente.
Rozwijamy dogłębniej tematykę fizjologii i zastosowania zdobytej wiedzy, pomagając pacjentom.
Cześć, nazywam się Michał Hadała, jestem międzynarodowym instruktorem Kinetic Control. Zapraszam Was wszystkich na swoje szkolenie.